Dzień dobry, dzień dobry, Sandra Sowa, T V Reklama, ze mną Meduza, siemanko Meduza.
Witam serdecznie, cześć.
Nie jest ci gorąco?
Nie, znaczy jest gorąco, ale ja jestem przyzwyczajony do takich klimatów, także czuję się jak meduza w wodzie.
Okej, Meduza, ty jesteś troszeczkę dzisiaj w innym charakterze. Postanowiłeś zostać dziennikarzem? O co chodzi?
Zajawkowo to robię, ja jestem człowiek orkiestra, ja zatańczę, zaśpiewam, zawalczę, e, przeprowadzę wywiad, e, wszystko zrobię, także uważam to za przygodę.
Ale skąd ten pomysł? Pozazdrościłeś nam troszeczkę?
Bardzo, pozazdrościłem wam bardzo, że możecie tak wszystko wprost zapytać, o wszystko. Mhm. Chciałem spróbować i nie wiem, czy mi wychodzi dobrze, czy nie, ale bawię się przy tym fajnie, więc y, będę na pewno gdzieś tam się pojawiał, jak będę miał okazję.
E, jak się w tym odnajdujesz? Podoba ci się to?
Y, ja się odnajduję fajnie, fajnie się czuję, ale na pewno nie jest to dla mnie przyszłościowe, nie będę gdzieś szedł w tym kierunku. Bardziej chcę skupiać się na sobie, ale też y, gdzieś tam fajna jest to forma rozmowy, bo gdzieś tam ja trochę inaczej to prowadzę, bardziej rozrywkowo te wywiady, bardziej robię beczkę sobie i, i w dwie strony ta beczka idzie, także bardziej w tym kierunku i krótki format.
A to nie jest tak, że ty na tych swoich różnych płaszczyznach już się powolutku jakby wypalasz i chciałbyś, znaczy chciałbyś mieć takie nowe bodźce?
Nie no, uważam, że moja przeprowadzka do Warszawy to jest nowy bodziec. Gdzieś tam się rozleniwiłem w Szczecinku i myślę, że to był taki główny e, aspekt tego, że gdzieś tam ludzie twierdzą, że się wypaliłem, ale zobaczycie, że Polska jeszcze nie jest gotowa na prawdziwego meduzę. Wczoraj jak wyjechałem na miasto w Warszawie, to obrzucali nas pomidorami, yy, ponieważ samochody były za głośne. <laughs> Pukali się w czoło, także o meduzce na pewno jeszcze nie raz usłyszycie.
Dobra, trzy powody.
Nawet w gazetach będą pisać jeszcze, zobaczycie.
Trzy powody, dlaczego Warszawa.
Dlaczego Warszawa? Pierwszy powód to jest właśnie nowy bodziec, który potrzebowałem gdzieś tam, żeby, żeby uruchomić się. Druga kwestia Warszawa, no bo są większe możliwości, gdzieś tam wszystkie eventy są gdzieś w okolicach Warszawy. Trzecia sprawa, mam tutaj partnerów biznesowych, z którymi działam i dlatego Warszawa.
Jaką dzielnicę wybrałeś?
Wola. W samiutkim centrum mieszkam, fajnie mi się żyje i powiem wam, że jeżeli chodzi o lokalizację, nie chciałbym zmieniać, ale planuję kupno mieszkania tutaj i będę zmuszony do tego.
No i... Meduza, bo pewnie bardzo duża część kobiet chciałaby się dowiedzieć, dlaczego zerwałeś ze swoją dziewczyną.
Ja nie poruszam takich tematów w internecie, staram się jakby odróżniać swoje sprawy prywatne, takie poważniejsze od internetu. Nie jestem gościem, który będzie tutaj, nie wiem, się żalił, czy będzie obwiniał kogokolwiek. Po prostu stwierdziliśmy, że tak będzie lepiej. Bez względu na to, jakie mamy relacje z Olą, życzę jej jak najlepiej, wie, że na mnie zawsze może liczyć i tak to chcę zostawić.
Czyli to nie była twoja decyzja, nie jej, po prostu podjęliście razem.
Podjęliśmy razem decyzję, normalna rozmowa, bez kłótni. Myślę, że bardzo dojrzale do tego podeszliśmy i też chciałbym dojrzale y, to wszystko utrzymać, dlatego nie wypowiadam się na ten temat publicznie.
Jesteś otwarty na kontakty damsko-męskie, czy na razie sobie odpuszczasz?
Czy jestem otwarty? Uważam, że nie można tego tak powiedzieć wprost, no bo y, serce człowieka i uczucia są y, na tyle czułe, że dzisiaj mogę powiedzieć, że nie jestem otwarty, a spotkam osobę, która tak mi zakręci w głowie, że jednak y, wszystko zmienię, więc nie będę rzucał kolejny raz słów na wiatr, tylko po prostu niech się dzieje wola nieba, z nią się zawsze zgodzić trzeba.
Zgadza się. A co sądzisz o kobietach z Warszawy i co sądzisz o kobietach z tego show, z show biznesu?
No kobieta jak kobieta, wiesz, czy z Warszawy, czy z mniejszego miasta, wszystkie kobiety mają coś w sobie i nie wolno gdzieś tam, myślę, w ten sposób myśleć, czy kobieta z Warszawy, czy kobieta stamtąd, ale, ale no co, dużo poznałem ciekawych osób, dużo ciekawych kobiet poznałem w Warszawie. Yy, mówię tutaj jakby pod względem i biznesowym, i pod względem koleżeńskim, także same plusy chyba, nie? Nie poznałem, nie spotkałem jeszcze od momentu przeprowadzki do Warszawy osoby, której bym nie polubił.
Chcia... Czyli dziewczyny macie szansę jak coś.
Szanse, no kurczę, nie wiem, nie wiem, no ja, ja wiesz, ja lubię sobie robić beczkę, lubię sobie gdzieś tam poświrować z dziewczynami, ale taki lovelas to do mnie, ze mnie może do końca nie jest.
Żartuję. Dobra, e, kolejne pytanie. Mógłbyś się odnieść do swojej spiny z Majewskim?
Czy mógłbym się odnieść do spiny z Majewskim? <clears throat> To nie była spina, to była bardziej taka sprzeczka, chociaż może lekka spinka była, no bo się trochę spiąłem. Myślę, że on przesadził troszeczkę gdzieś tam. To ja wiem, że to jest wasz ruch pod y, tytuł, nie? Ale, ale, ale no...
No to powiedz coś takiego, wiesz.
Chyba wie, co tam się działo. No, powiedział dwa słowa za dużo i, i się uruchomiłem, no.
No dobrze, no ale teraz jakie macie relacje?
Jakie mamy relacje? Mm, nie mamy żadnych relacji i nigdy z nim nie będę miał relacji. Powiedziałem mu, że za każdym razem, jak będzie mnie widział, to żeby nawet nie spoglądał w moją stronę, bo nie mam przyjemności w ogóle poznawać takich osób, rozmawiać z takimi osobami i w ogóle mieć do czynienia z takimi ludźmi.
Dobra, to odnośnie tego Majewskiego, bo wiem, że teraz bardzo dużo osób uważa, że Majewski, że tak powiem, wyżej sra niż dupę ma, ale u nas pod naszymi jakby nagrywkami też były takie komentarze, że troszeczkę zacząłeś się wywyższać.
Czy ja się wywyższam? Yy, może to jest moje poczucie humoru. Ja też mam takie poczucie humoru, że kręcę sobie beczkę i też jakby troszeczkę prowokuję swoim byciem. Yy, taki mam styl bycia i taki będę, czy się komuś to podoba, czy nie. Nie obchodzi mnie to, ja jestem sobą i będę... Yy, I to nie jest takie, jestem sobą, jak każdy mówi, tylko po prostu gdzieś tam yy, żyję sobie tak, jak jest mi wygodnie. Kto ma mnie lubić, ten mnie lubi, kto ma mnie nie lubić, ten mnie nie lubi, nie zależy mi na tym. Żeby każdy mnie kochał.
Nie rusza cię hejt.
Nie, co ty, ja już jestem w internecie sześć lat, żeby coś mnie ruszyło, to by musiało dotknąć moją rodzinę.
Jasne. Meduza, dlaczego ja cię nie widzę na freak fightach?
Yy, miałem kontuzję z kolanem, już jestem wyleczony, zobacz jakie kopyta. Możesz nawet dotknąć jak chcesz.
No właśnie widzę. No nie wiem, czy mogę. Tak na antenie. Później.
Możesz na antenie, możesz wszędzie. Yy, to tylko nogi. Nie mówię o trzeciej nodze, mówię o lewej albo o, o lewej albo o prawej.
W sumie tak. No dzięki. Nie zawstydzaj mnie.
Yy, nie, spokojnie, wiesz. Yy, jeżeli chodzi o walki, no to może w przyszłym roku. Chciałbym bardzo zawalczyć w przyszłym roku, mam w planach cztery walki. Zobaczymy, jak mi się wszystko ułoży biznesowo. Jeżeli wszystko gdzieś mi wypali, to nie będę musiał walczyć i ten, bo traktuję sobie czysto sportowo yy, jakieś może zawody, coś innego, albo właśnie freak fighty. Zobaczymy. Chciałbym zawalczyć, ale wszystko zależy od kilku aspektów, o których nie do końca też chcę mówić.
Ale ty dostajesz cały czas na bieżąco propozycje, tak?
Tak, dostaję propozycje, dzwonią telefony, Meduska, tu wskoczysz, tu wskoczysz, czy tu. Na razie nie, yy, odmawiam wszystko, bo naprawdę uważam, że po kontuzji dobrze jest odpocząć i żeby wszystko fajnie się zregenerowało, trochę potrenować, a nie tak na wariata wejść, żeby tylko zarobić pieniądze. Owszem, ja traktuję freak fighty biznesowo, typowo, żeby zarobić szybki pieniądz, ale y, przy tym chcę się przyłożyć w stu procentach, a nie wyjść po prostu i, i zrobić y, lipę, więc y, nie mam nawet, nawet nie mam głowy teraz, żeby się przygotowywać. Zajebiście mi się żyje, nie chciałbym wpadać teraz w monotonię y, po takim mocnym bodźcu, który aktualnie się dzieje.
Jak będziesz w pełni siły, to co, Majewski? Na pierwszy rzut?
Z nim to mogę nawet dzisiaj wyskoczyć, co nie? E, oczywiście sportowo, bo ja nie jest, ja już wy, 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 wydoroślałem z y, gdzieś tam takich spin potyczek y, poza sportowych, ale wiadomo, że iskierka czasami potrafi się zapalić i ląd jest czasami dłuższy, czasami krótszy, ale, ale ja nie, nie jestem za rozwiązywaniem konfliktów przez przemoc, tylko przez sport.
Jesteś z siebie dumny, że jesteś w tym miejscu, w którym jesteś dzisiaj?
Uważam, że mm, miałem o tyle mocny potencjał, że powinienem być dzisiaj w ogóle gdzie indziej, gdzieś bardzo, bardzo wysoko, ale nie wykorzystałem tego. Nie wszystko stracone.
Powiedziałeś, że zaczynałeś sześć lat temu. A co byś poradził e, osobie, która by chciała się teraz wybić w internetach? W ogóle jest szansa?
Nie mi oceniać, ja nie, ja nie daję rad, ja nie jestem y, nauczycielem, ale uważam, że taką podstawą, którą ja sobie cały czas powtarzam, to nie stać się produktem, tylko cały czas człowiekiem.
Czyli co, myślisz, że dla mnie jeszcze jest jakaś szansa?
Słucham?
Jest dla mnie jakaś szansa jeszcze, czy nie?
Myślę, każdy ma taką samą szansę, nie?
Nie, tak żartuję. Dobra, dziękuję ci pięknie w takim razie. Dzięki.